Siemaneczko w kolejnym vlogu. Znowu przebitka z kroczków, więc jak możecie połączyć kropki po, wcześ-, po wcześniejszych vlogach, dzisiaj dzień wolny. Gdzieś tam okolice siódmej rano wstałem sobie, wziąłem, wziąłem się wody, idę się przejść. Ehm, Dzisiejszy plan działania: trening góry, oczywiście cardio, natomiast dzień wolny, więc też odpoczywanko, załatwienie jakichś tam swoich rzeczy. Wrócę do domu, robię śniadanie, śniadanie, ukośnik, posiłek przytreningowy. To Wam wszystko też nagram, makroski, jak zawsze. Pewnie będzie to jeden z posiłków, który już wcześniej się pojawił, bo u mnie wszystkie kombinacje na tym etapie już nie pomagają. Więc raczej staram się trzymać tych samych produktów i gdzieś tam nie, nie fik-, nie fiksować, nie, nie próbować jakichś nowych rzeczy, bo wiem, że raz tak zrobiłem, dwa razy tak zrobiłem i były to tak dobre gdzieś tam produkty, <laughs> że musiałem zjeść od razu cały produkt, bo potem cały dzień o tym myślałem. No ale na spokojnie, e, przybitki się pojawią e, i widzimy się w kuchni. Dzisiaj na śniadanko i przy posiłek też przedtreningowy wlatują kanapeczki, e, standardowo, tutaj więcej warzyw, ale tutaj też taka ode mnie nowość, ten serek, e, z Dino, zero tłuszczu, jest niesamowite. E, kosztuje w ogóle, jest, jest jeszcze tańszy niż Skyr. Tutaj Wam gdzieś, em, wrzucę też z Fitatu. I do tego jeszcze wleciało tak z trzydzieści gram banana około. I to z cynamonkiem sobie wymieszałem jako taki deserek, no i kawka oczywiście. I lecimy potem na trening. A tutaj na szybko jeszcze mojej kobitce przygotowałem taki szybki posiłek prosty przetreningowy, gdzie mamy czterdzieści gram kleiku, czterdzieści gram tutaj takiego białeczka kokosowego z K F D, e, izolatu, dziesięć gram, e, masła orzechowego z Lidla kokosowego, więc taki, taka kokosowo-wiśniowa bomba. E, jeżeli chcecie generalnie zrobić, e, zjeść szybko przed treningiem, jedyne co bym wywalił to tak naprawdę te masło orzechowe i po godzinie takiego posiłku możecie lecieć śmiało na trening. Bardzo szybko się to przyswaja, lekko strawne. E, naprawdę to jest mega smaczne. U mnie to bardziej coś takiego na masie wjeżdża, yy, kleik czy coś, bo na redukcji mi się nie sprawdza, ale to szybko je przygotowałem i za niedługo lecimy razem na trening, więc tam, yy, gdzieś tam nas zobaczycie, co nie?
Siemanko, my właśnie po treningu góry, dużo nagrywek wleciało, więc na pewno tam przed tym, co teraz gadam, macie dużo przebitek z treningu. Ehm, jedziemy teraz na zakupki do Lidla, standardowe produkty. Może gdzieś tam pokażę listę zakupów już jak wrócimy, bo raczej w Lidlu nie będziemy nagrywać. A u mnie czekoladowa bomba wlatuje. Makroski wam gdzieś tam podrzucę, wiadomo, jak zawsze. Eee, super dzisiejszy, dzisiejszy trening, takie dni wolne. Ehm, gdzieś tam bez presji czasu i tak dalej. Fajnie to wjeżdża. E, a my widzimy się później.
I na koniec e, dzisiejszego dnia wlatuje taka miska, e, cztery jajeczka, e, około stu gram pieczarek, troszkę rukoli. E, tak naprawdę gdzieś tam nie nagrałem posiłku po cardio. Cardio dzisiaj wleciało naprawdę fajnie, e, dosyć lekko. Mm, Tam wleciały kanapeczki e, z filetem z piekarnika, e, dużo warzywek. E, może następnym razem nagram, jak to robię, bo to było tak dobre, że uwierzcie mi, coś takiego jecie, to od razu jakiś McDonald's czy jakiś inny taki fast food wam odlatuje z, na, tak naprawdę na bok, bo to jest znacznie smaczniejsze moim zdaniem. E, świetne makro, e, więc gdzieś tam ten przepis może wleci, bo to, to, to coś dosyć u mnie nowego w sumie. E, ja jem, e, kładę się spać, e, więc dzień zaliczony. Mm, Mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć w następnym materiale. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Jak Wam się podobało, to łapeczka w górę. E, I widzimy się w następnym dniu. Trzymajcie się. Cześć.